W tym roku postawiliśmy na Wisłę, próbujemy nowy stok, nowe miejsce. Powiem szczerze, współpraca bardzo dobra, jeżeli chodzi o przygotowanie stoku, przygotowanie zawodów, ponieważ tu się musi zgrać wiele elementów organizacyjnych. Miejsce, gdzie się możemy rozstawić, pomiar czasu, ustawienie trasy, pomoc, energia, prąd, to wszystko jest bardzo ważne.
Mi się bardzo podoba, fajne są warunki i bardzo fajnie zrobione.
Jest tak niezbyt stromo, więc trzeba dobrze zakręty brać, ale warunki moim zdaniem bardzo dobre są.
Pogoda super, słoneczka jeszcze trochę brakuje, a tak generalnie to bardzo przyjemnie.
Wspaniała pogoda, wspaniała atmosfera. Świetnie.
Jest piękny, naturalny śnieg, pogoda dopisuje. Przygotowane nieźle, slalom dosyć wzdłuż linii spadku stoku. No ładnie, jak jest zima, jak jest prawdziwy śnieg, nie ma ograniczeń, to jest radość i ścigania się, i jazdy na nartach.
Postanowiliśmy w tym roku te zawody zorganizować.
W jaki sposób udzielamy pierwszej pomocy, gdy osoba nie oddycha?
No, cieszą się dużą popularnością, dużym powodzeniem. Już w trzecim dniu wszystkie numery startowe były de facto rozdane, miejsca zapełnione, więc jak zwykle co roku mamy dużo chętnych.
Tak, zapraszamy tutaj koleżankę w różowym. Słuchajcie, czyli osoba nie oddycha, podjeżdżamy.
No i sam fakt tej zabawy, tej formy współzawodnictwa
W jaki sposób należy... Bardzo trudne pytanie, to możecie, ale
cieszy się dużym powodzeniem wśród naszych mieszkańców Chorzowa, a ja również cieszę się, że jest takie zainteresowanie i taka chęć właśnie takiego wspólnego spędzenia wolnego czasu i wspólnej, fajnej zabawy.
Policja edukuje co roku, w rok w rok mamy tą akcję o bezpieczeństwie na stoku i edukujemy, ile tylko wejdzie.
I mam nadzieję, że wszyscy już są tutaj z nami.
Na feriach, na półkoloniach.
Jesteśmy tutaj w takiej jednej grupce i będziemy przechodzili do wręczenia nagród.
Jesteśmy tam, gdzie po prostu możemy. Wiadomo, teraz w zmienionych troszeczkę warunkach, ale staramy się być, docierać na każdym stoku, opowiadać o bezpieczeństwie.
Nagrody będzie wręczał pan prezydent Andrzej Kotala oraz przewodniczący Rady Miasta, pan Waldemar.